Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku pięćdziesiąt walk zawodowych, dwadzieścia sześć lat doświadczenia. Trenował w Anglii od dwa tysiące piątego roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas B J J. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła!
Ty, zrobię
Siemano panowie, czwarta trzydzieści. My jedziemy w trasę z moim towarzyszem niedoli. Wstał mały, jak twardziel. Jedziemy robić rozwózkę. Pod samiuszkie Tatry na Nowy Targ. Musimy wciągnąć, synu, ten, tego nie, tego musimy wciągnąć na lawetę, wiesz? To może siedzę tu na razie, co? Ja będę, ja będę robił. Dobra, mam to. Muszę jeszcze sobie samochód wciągnąć. Czwarta trzydzieści rano. Z dzieckiem, ale to dobra. O, pierwsze. Jeszcze z rana o czwartej trzydzieści się pobawię w załadunek. O Boże. Ślązak zostawił kluczyki w tajnym miejscu. Na schowku tak je skrył, że nikt ich nie umiał znaleźć. Ładuję tego Mercedesa E-klasę o wadze dziewięćset pięćdziesiąt kilogramów i nie marudzę, tylko po prostu będę go se ciągnął. Gdańsk mówi, że to wszystko jest odblokowane i jedzie. Zobaczymy zaraz. Koleżko. O, że to jest, kurde. Uhuhu. No, słabo to jedzie. O, no tak, no masz rację. Pierwszy raz jeżdżę lawetą w trasę.
Dobra, tu kładę ubrania.
Dobra, czekaj. Musimy jeszcze podpiąć przyczepkę, wiesz?
A, to jest.
Jeszcze podepnę przyczepkę, wiesz?
Dobra, to ja się tu trochę ten...
Ty już się, ty sobie tu zaświeć i się rozgość.
No i się ogarnę.
Zaraz już będziesz mógł ściągnąć kurtkę, tylko czekaj, ja zapnę przyczepę, wiesz?
A, więc ja jeszcze, bo będę, bo będzie się, bo dzień ci zimno, bo zawieje zaraz.
Tak, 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 jeszcze nie rób. Nieźle tu mamy. Dolatujemy do Nowego Targu, synek. A tam jest Zakopane dalej. Widzisz, gdzie jest Zakopane?
Gdzie?
Tam Zakopane.
A.
Zakopane jest tam Zakopane. Rozumiesz? Że tam Zakopane jest. <laughs>
Nie, że dawniej było Zakopane.
Że tam jest Zakopane, ono jest Zakopane.
Aha.
Czyli go nie widać, bo jest Zakopane.
Nie.
<laughs> Wyspałeś się coś? Godzinkę spałeś.
No, tata.
A nie, nie spałeś godzinki, pół godzinki. No.
No. Wiesz, co jest Zakopanym? Bo Zakopane pierw było Zakopane, a teraz jest odkopane.
No. A teraz już odkopane będą zmienione być.
Więc, więc, za, więc Zakopane nazwa, więc dlatego odkopane nazwali teraz Zakopane, bo było Zakopane kiedyś.
Odkopane. Teraz powinni zmienić na odkopali my je.
Dawniej.
Patrz, to są bloki takie zwykłe. W takich blokach sobie zwykłych mieszkają, nieźle, nie?
Nieźle.
Mhm.
No, zaraz będzie ten pan przyjedzie, wiesz, bo jest tam na tamtej stacji, to przyjedzie tu. Tu mamy trzy minutki, ale jest więcej miejsca, to przyjedzie tutaj on zaraz. Bierz śniadanie i jedz sobie jak chcesz. Dobra?
Dobra.
Wskakuj na górę jak chcesz. Możesz sobie tam posiedzieć, pobawić.
Zobacz, pierwsza tam jest.
No tam jest jeszcze pan Ślązak tam ma.
Dobra. A ty mi zrób śniadanie, bo nic nie mam pomieszanego, dobra?
Dobra. Nie możesz tam skoczyć, bo pan Ślązak ma rzeczy wszystkie, wiesz? Bo przecież on jedzie w trasę i nie wyciągał sobie. To nie możemy mu tam łazić.
Wiem.
I dawaj, zrobię ci śniadanko. Teraz będzie zimno. Jeszcze zrobię, odpalę ci ogrzewanie postojowe, co?
Co to ogrzewanie ostojowe?
Żebyśmy... To się nazywa takie... Daj łyżeczkę. Się nazywa Webasto, wiesz?
Które?
To jest takie ogrzewanie postojowe.
Ale mało płatków mam.
No to dobrze, zawsze masz tak mało.
Serio?
Zawsze się tyle daje, no.
Ale...
Ogrzewanie postojowe, że nie musisz włączyć mieć silnika, a jest ciepło leci, wiesz? Dobrze?
No to... A ty gdzie będziesz tam?
No i to będę, no co? Ściągnę samochód, jeden, drugi. Potem dopiero będziesz chciał, to sobie wyjdziemy.
Może już wyjść?
Możesz wyjść, tylko że nie wiem, czy ci nie będzie zimno. Czy ci się chce.
Ale nie.
To jedz sobie.
Może być... Może nie być nie.
Będzie zimno. No będziesz chciał, to wyjdziesz przecież, ubierzesz się. Zjedz sobie śniadanko, a ja idę ściągać już samochody, dobra? Bo zaraz pan przyjedzie, bo jest trzy minuty stąd. Proszę, masz wodę, tak?
Aha.
Dobra. Kurde. Powiem wam, z Ameryki to tylko Coca-Colę. Tylko Coca-Colę miałem kiedyś. Jak to kurde pali. Sounds good. Szyby w prądzie, nie ma lipy. Lusterka. Nie bardzo. Chyba nie, trzeba tak wziąć. Tu są biegi. Hu, hu. R jak rakieta. Gdzie? Myślę, że bez najazdów też bym zjechał.
Gdzie tu są? Chciałem otworzyć szyby jeszcze bym chciał. Wycieraczki działają czy nie bardzo? O, coś tam działają. Dobra. Jak to chodzi? No powiem szczerze, ta dźwignia jest trochę dziwna, ale nie będę mu dawał na zimno. Bum, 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 bum. O, fajnie. Chłopaki odjechali już. Ech, dobra, zrzuciliśmy się. Zjemy coś. Zjemy coś jeszcze, synek? I śmigamy, nie?
No.
Dalej.
Perełki jakieś sobie kupimy też do, do Polski.
Dobra. Dobra. No, najpierw to się ubier lepiej.
I kasztany. Też zobaczymy.
Wiesz? Najpierw to się...
Ej, jeszcze są tu ślady. Sobie to ty autem zrobiłeś wczoraj.
<laughs> No. Kiedy wczoraj? Dzisiaj, jak kiedy?
Dzi- dzisiaj.
Wczoraj. Dzisiaj, dzisiaj niezły...
Dzisiaj.
Niezły dzisiaj. Ej, bo przez twoją bujną fryzurę nie widzę, jak gdzie jadę. Koleżko mój mały.
Tylko uważaj, nie najedź na kawałek mojej bazy, bo ja tam buduję coś.
Nie no, najważniejsze to jest, że mnie na twoją bazę.
To jest najważniejsze.
To najważniejsze, no wiadomo. Synuś.
Już wjechał, już wjechał na moją.
Nie widzę lusterka przez tę twoją głowę dużą.
A ty nie masz dużej?
Ja mam malutką. Ty masz, ty masz tyle włosów, nie ja.
<laughs> Ty masz malutką.
Da, da, dan, dan, dan.
Nie, ty masz właśnie gaśną jak czterdzieści jabłek.
Ej! Uważaj, co mówisz, gościu, bo cię załatwię.
To uważam. Dobra, to mnie już wypuszczaj.
Dobra. To wychodź. Dobra. Panowie, minus tej imprezki jest taki, że pojechałem, zawiozłem wszystko ok. Ale w międzyczasie dowiedziałem się, że muszę jechać w trasę. Kurczę.
Uff. Lipton Ice Tea, powiem wam. Nie chce mi się strasznie. Myślę, co tu zrobić, żeby nie jechać, kurde. Ale rozdałem już trzy samochody, rozdałem trzy, dwa, jeden, sześć samochodów rozdałem. Kurde, no nie chce mi się jechać. Muszę jeszcze... Jeszcze poszukam kogoś. W myślach poszukam kogoś, komu mógłbym dać towar. Nie będzie mi chciał zajebać klienta, żebym nie musiał jechać. Jak na razie mały się przewiózł, jest zadowolony. Buduje bazę. Bo kupiłem gdzieś kółko podporowe, dwa kupiłem. Tu też jest zajechane w imienie, bo taki serdeczny mój serdeczny mój kumpel był tą przyczepką i dało się parę rzeczy jeszcze w niej zjebać, ale niedużo, wiecie, także zepsuł wszystko, co można było. Między innymi to. Lecę na bazę, panowie. Kielce już przyjechał. Jedzie z Enkową. Coś tam chłopaki robili. Zacisk. Mm, zacisk, czekajcie, co oni tam robili. Zacisk, olej, jakieś duperelki. No ale jeszcze jest ta Patrykowa hiszpańska laweta i tam coś się świeci. I ja nią powinienem jechać, ale teraz z nią walczą i pytanie jest, czy wywalczą, czy nie. Pomóż ci? Nie no, łapie, nie. Nie takie rzeczy się pcha na roli, nie? Pięknie, kur. Idę zobaczyć, co tu zepsuli, chłopie. Muszę mieć to kurwa na, na, nagrane, bo tu jest, chłopie, poważny mechanik. A mianowicie, mianowicie był to Gdańsk, z Gdańska.
Kurwa. A mia mianowicie.
Mówi, Michael, ledwo co przejeżdża na tym sprzęgle. Człowieku ledwo ciągnie te sprzęgło. Mówi, wiesz jak to Gdańsk. Mówi, chłopie, Michael, wracać. Ja mówię, ty jesteś jebnięty, chłopie. Dobra, jadę, ale powiem ci tak, tak delikatnie na gaz. No, no, dawaj, no.
To patrz, nie? Masz tutaj ogólnie w każdej lawecie swojej masz takie coś.
No.
To jest bodaj, no to jest od tego ha haka holnicy, nie?
No wiem, no.
Masz to, nie?
No wiem, no te takie, no. Ten łańcuch, no wiem, obudowa łańcucha, no.
Tak, no ten łańcuch, ten plastik, kurwa, czy to, co to jest, nie?
I to haczyło?
To jest kurwa tam y, luźne i to naszło na wał.
No.
Ale to w tej, e, której ja ostatnio jechałem?
Nie wiem.
Sztokholma. To samo robiliśmy z tym. Z Norbim. Podwieszaliśmy to.
Trzeba, trzeba złapać to trytytką kurwa
No widzisz.
Do, do góry.
tam wyżej.
My to podwieszaliśmy, bo to waliło tak...
Tak, bo to jest za długie.
A ja już sprzęgło zamówiłem, człowieku.
A tam tak samo tarło wał.
No.
Dwumasz mówi też, kurwa, bier dwumasz. <laughs>
Ale no, ale powiem ci tak.
To nie Mercedes.
No.
Zamówiłeś sprzęgło, ale ty też nie, nie jesteś w Benzinie, bo nawet jeśli byłoby to sprzęgło, nie?
No, no.
To łożysko oporowe też zawsze zamawiaj, bo to ono wchodzi na...
Aha. A ja wiem, czy ja zamawiam, co mi kurwa gruby mówi. Gruby mówi, cztery kebaby, ja zamawiam, chłopie, kebaby przychodzą, mówię,
No, a, a on zamówił... Bo...
<laughs> Osiem.
do, do której lawety? On mówi, nie, nie, to dla kierowców.
Bo jest...
Ja mówię, kurwa.
Bo jest tutaj ta, taka przypadłość, że tu jest sprzęgło kurwa igła. Perfekto. Co byś nie zrobił kurwa, delikatnie, pięknie jedzie, nie?
No.
Tylko że jak przytrzymasz na sprzęgle, czuć drganie.
Aha.
Czyli łożysko oporowe już się tak...
Lewy rezystor na też. To jest lewy rezystor natężeniowy, kurwa mać ty.
Ale... Lewy rezystor natężeniowy, tak. E, ogólnie to jest ta laweta, co kurwa w rowie niby była.
Wszystko nie robiłeś, no.
E, tak, no i raczej była, bo nawet e, błędy z komputera pokładowego po, pokazują e, to, że as, asystent pasa, pasa ruchu reagował podczas kurwa tego.
Aha, czyli że czy ten kie, Kielce, który tutaj miał być dzisiaj, jednak wjebał się gdzieś.
Tak, że asystent pasa ruchu.
Mówi, że złamał się.
Tylko mów, mów, że dobry Kielce, bo wiesz, bez dwóch.
Złamał się przyczepką. Nie, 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 jest Kielce rolnik, Kielce rolnik, to nie mamy złego słowa powiedzieć. Złamał się i rozwalił to, nie? Ale oni, ale nie było obrysówki w przyczepie i przyczepa była zarysowana, nie? No dobra, może się tam, wiesz, gdzieś tam zahaczył, nie? Wiadomo, nie? Jesteś niedorobiony, to może ci się zdarzyć. No wiesz, o co chodzi, nie? Przez ten pierwszy rok, nie? To nie miał nikt pretensji, ale oni od dołu zobaczyli, że tam, gdzie są noksy, tam jest całe pudełko wyrwane. Ktoś musiał zahaczyć o podło- pod, podłożem i tam jest wszystko wyrwane, tak jakbyś od dołu to wyrwał, nie od góry. Mhm. Rozumiesz? Czyli, że mówią, że ktoś był w rowie, nie? No i widocznie może był, no ale wiesz, że on nie ma tyle jaj, no to już się nie przyznał i zrobił to po prostu... Yy, nie komentuję tego. Nie komentuję tego, bo już mi się kurwa nie chce. Dobra, czyli decyzja jest taka, to jest naprawione i będzie jechało, tak? I teraz was kurwa nie lubię, bo ja mam tym jechać. Miałem nadzieję, że jeszcze nie jest zrobione.
Ty masz tym jechać?
No.
No.
Nie, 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 weź to, wiesz co, ja już to zmieniłem. Połóż tutaj na, do tego. Albo wiesz co, połóż mi na zewnątrz, ja do samochodu sobie wezmę, wiesz? Do samochodu sobie wezmę, no. Kepson, no i co tam? Powiedz mi, i będzie to działać? Podwiesisz to i będzie jak ta lala? No to mi się podoba.
A gdzie jest wszystkich szef, wszystkich szefów, kurwa? Zwany również Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju?
Ja to odkąd to usłyszałem od ciebie, powtarzam to codziennie, nie?
Ty, weźcie mi, zróbcie ten, te oczko w tym łańcuchu, chłopie.
Tak, już mam strzałkę, mam przygotowane, kurwa. Ja ci to kurwa zamówię, kurwa.
Weź już to zamów, chłopie, w tym, w tym będzie. Yy, weź im to powiedz, kurde, przecież mnie, chłopie, oni już, już mi młody dzisiaj mówi, czata, gdzie jest mój ten?
No, a mam znajomych, co kurwa naprawiają kurwa, na Ujejsku, kurwa.
Ja mówię, robi to pan Mikołaj. On mówi, odda to na Mikołaja, ja mówię, no nie wiem właśnie, kurwa, no. Bo wstyd przed ludźmi, kurwa. Fajne macie schowek na te płyny tu, fajnie to wygląda. Fajnie, fajnie, fajnie się to, kurwa, reprezentuje, wam powiem. Podjechałem z Kielcami na kawkę jeszcze, jadę na bazę, bo on nie wie, gdzie jest nowa baza. Jadę na bazę z nim po przyczepkę. I kurczę, robią mi lawetę i chyba mi zrobią, niestety. Miałem nadzieję, że może coś będzie nie tak, ale mówi, że... Mówi mi mechanik, że może jeszcze jedna rzecz, coś tam będzie nie działać. Na szczęście sprzęgło całe. Bo Gdańsk już obsrał zbroję, mówi, że sprzęgło, a to nie sprzęgło, także chociaż tyle dobrze. Ale nie ukrywam, że mi się nie chce jechać, kurde. Co, kumplu, ty byś tylko jechał, co? Ty byś z panciem od razu jechał, co, przyjacielu mój mały? Ty byś jechał, powiedz szczerze. Tak? Ty to jesteś zawsze gotowy na trasę. No i mały by chciał jechać, wiesz? Mały też chciał jechać, ale ma szkołę i nie może. Czekajcie, która to jest jego przyczepka, bo nie pamiętam. Chyba ta. Ta, chyba ta, no ta. Mam déjà vu. Dzisiaj tu już byłem. Wiecie, że tak myślę, że mi się nie chce dzisiaj wyjeżdżać i chyba... Chyba to oleję, nie wyjadę. Dawaj, dawaj! No dawaj, jeszcze metr! Dawaj, dobra! Troszkę do przodu, troszeczkę. Dobra. Siedzi człowieku jak lewica na, sto na stołkach.
Nie, ta jest w miarę okej, wiesz? Zobacz tam, jakie są tu opony. Ta jest dobra. Ta jest dobra. Te są nówki tutaj. Wiesz co, bo ja im mówiłem, żeby po prostu pozmieniali, żeby pozmieniali opony, bo
Był jakiś słaby, ale tak to ogólnie okej.
nie, no chyba kurwa okej. Dobra, to idą gdzieś. Pokaż, może tu gdzieś jest słaby. Nie no, na taki człowieku to ja jeździłem, kurwa, jeszcze nie na, nie na taki się jeździło. Nie no, gdzie? Chcesz to zmień zapas, jak ci jest potrzebny, nie?
Nie, no to przecież jest przecież zapas.
Jak ci się chce odpinać, nie? Dobra, to ją gdzieś tam wrzucę, nie?
Gdzie ją muszę dawać?
Nie wiem, maj tylko jedno gdzieś.
Tam pod płot?
No, tu pod ten już chyba tam jakiś uchodźca nie przejdzie. Chcesz to przenieść, no wiesz, nie to nie. Ty, bo tu wszystko fajnie, a wiesz, Ślązaka nie ma, nie? A ludzie gadają, nie?
No.
Wiesz, o co chodzi?
A tu kurwa, o kurwa, to kurwa dziewięć po siódmej.
Ta godzina... Uuu, ho, ho, jak on usłyszał jedynki, mówi to Michael, to ja wyjeżdżam o trzeciej w nocy, nie? Tylko Sztokholm wyjeżdżał na jedynki o trzeciej, nie? On Sztokholm robi na o trzeciej i jedzie od razu od strzała, chłopie. To jest as mój. Dawaj za mną, nie? Wyjedziesz czy ci wyjechać? <laughs> Słuchaj, kiedyś jeden przyszedł, co nie umiał wyjść z tego. Na razie, dawaj za mną. Lecę, panowie, do chłopaków na bazę. Zrobili mi sprzęt, ale w międzyczasie przypomniałem sobie o jednym z was, czyli widzów, który mi wysyłał, że jakby coś, to może mi coś wziąć. Ciśnienie w oponach spraw. No i to mi się podoba. Eee, dobra, chłopie się... Uuu, mało mam. Że może mi coś wziąć. I sobie przypomniałem o nim. Napisałem do niego i mówi, że może wziąć. Dam mu trzy sztuki. Mhm. Dam mu trzy sztuki, ale <laughs> kurwa, kolejny problem, że mam jeszcze dwie. Jeszcze mam dwa samochody i o nich też zapomniałem. Czy zapomniałem, nie zapomniałem, pamiętałem i nie o nich, ale miałem inne plany, ale że plany się zmieniły. I teraz mam problem taki, że jeszcze mam te dwie sztuki. I wyjdzie na to, że mimo wszystko i tak będę musiał jechać, tylko pojadę chyba to tym Fordem sobie śmignę na szybko, pyk, pyk. Hmm, kurde, już sam nie wiem.
Jadę odebrać lawetę i podpompować koła. Jedynie co się cieszę, że nie jadę, to moja i mały. No i w sumie ja, bo ja też się cieszę, bo mi się, powiem wam szczerze, nie, nie chcę za bardzo jechać. Kurde, nie chce mi się. Wiem, że jak pojadę lawetą, to się skończy na tym, że będę tam rąbał do soboty, nie? Bo mam tyle roboty, że, że, pff, że będę robił, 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 robił i zjadę w piątek. A mało mi się chce, kurde. I lepiej by było jechać Fordem. Fordem załaduję dwie sztuki, zwiozę je. Wezmę powroty i jadę do domu spać. Dosyć. Rano mam trening, jutro pojadę sobie na trening. To by był lepszy plan. Ileż można robić, kurwa, panowie. Zapomniałem, że mam mój bzyczek, który jest, powiem wam, petardowy. I za jedyne sto złotych pompuję samemu, no i tak macyka. Dobra, laweta niby naprawiona. Tylko nie ma chętnej do jazdy, bo mi się nie chce. Zeniu wolne. Yy. Foto urodziło się dziecko. To też nie może. No i tak to kurwa jest. Tu gdzieś za tym. Chodzi jak marzenie, no. Pięknie. Gdzieś tam wisi jakiś przewodzik. Co to kurwa jest? Kończę, panowie, tą imprezkę. Gdzie był pełen wrażeń, powiem wam tak, z małym byłem w Nowym Targu, wstał, no to jest zadowolony. Później wyskoczyła robota, że mam jechać, gdzie byłem bardzo zniesmaczony, ale udało się, że nie jadę. W międzyczasie naprawiono dwie lawety. Uff, ciężki dzień. Do następnego, panowie, pozdrawiam.